Jako wieloletni fan League of Legends, moja pierwsza reakcja na zapowiedź Project K, The League of Legends Trading Card Game jest skomplikowana. Widzę wiele entuzjazmu, ale też sporą dawkę sceptycyzmu i rozczarowania i szczerze mówiąc, sam to wszystko odczuwam. Z jednej strony pomysł fizycznej karcianki LoL jest całkiem fajny. Już wyobrażam sobie, jak walczę z przyjaciółmi w lokalnym sklepie z grami, rzucając kartami moich ulubionych bohaterów i przechytrzając przeciwników sprytnymi zagraniami. I może to w końcu będzie gra, która poświęci trochę uwagi niedocenianym bohaterom. Ale potem przychodzi rzeczywistość. Podobnie jak wielu innych, martwię się o historię Riotu z karciankami. Ich poprzednia cyfrowa gra karciana była fantastyczna. Naprawdę innowacyjna i bogata strategicznie. To, że porzucili wsparcie dla trybu PvP i zasadniczo przekształcili ją w grę jednoosobową, było ciosem prosto w serce. Zastanawiam się, czy ta nowa karcianka jest powodem, dla którego porzucili tamtą. Czy to wszystko było tylko skokiem na kasę, żeby uniknąć rozdawania darmowych cyfrowych kart? Zdecydowanie tak się to czuje, zwłaszcza gdy po prostu używają ponownie grafik z poprzedniej gry. Ponowne wykorzystywanie starych zasobów nie krzyczy projekt z pasji. A same karty? Muszę się zgodzić, wyglądają rozczarowująco. Szablony są niezgrabne, a obramowania po prostu brzydkie. Przypominają mi bardziej zwykłe karty do gry niż karciankę premium. A używanie grafik z gry wydaje się leniwe i bez polotu. Gdzie są specjalne ilustracje, pełne grafiki, na które liczyło wielu graczy? A co z wersjami premium, takimi jak karty foil? Jeśli mam inwestować w fizyczną grę karcianą, chcę, żeby była wyjątkowa, a nie tania imitacja innych udanych karcianek. Martwi mnie również sama rozgrywka. Słuszna jest obawa o potencjalnie długie czasy oczekiwania między turami, szczególnie w grze wieloosobowej. I chociaż niektórzy ludzie są podekscytowani społecznym aspektem grania na żywo, mam nadzieję na grę o prawdziwej głębi strategicznej, a nie tylko powtórkę mechaniki z gry wideo. Może coś skupiającego się na walce bohaterów byłoby bardziej angażujące. Podsumowując, jestem ostrożnie optymistyczny, ale też głęboko sceptyczny. Riot ma potencjał, by stworzyć fenomenalną karciankę, ale ich historia porzucania projektów nie napawa optymizmem. Będę obserwował Project K, ale nie wstrzymuję oddechu. Mam tylko nadzieję, że udowodnią, że się mylę i dostarczą grę, która dorówna dziedzictwu League of Legends, a nie stanie się kolejną zapomnianą próbą zarobienia na szale karcianek. I na litość boską, zróbcie też wersję cyfrową.
Nie każdy chce nosić ze sobą segregatory pełne kart, a w dzisiejszych czasach cyfrowa aplikacja towarzysząca wydaje się niezbędna dla każdej udanej karcianki.